Dobry. Taką chciałem dziś jeszcze erratę dołączyć do wczorajszego live'a. No i skoro wczorajszy ukazał się na YouTube, no to i to się musi ukazać, to oczywiste. Chodzi mi o to, że wczoraj trochę starałem się powiedzieć, jak ja widzę te układy partnerskie między świadomymi ludźmi. Oczywiście to moja wizja, pamiętajcie. To jest tylko moja wizja. I dzisiaj coś do tego chcę jeszcze dołożyć. Jak uważam, dlaczego taki nacisk kładzie się i potwierdza to przecież fizyka kwantowa, że wszystko, teoria superstrun, że wszystko jest ze sobą połączone. Wszystko jest od siebie zależne. Kochani, świadomy obserwator projektuje rzeczywistość, on ją stwarza. Więc jak może obraz, który wytworzył, być odłączony od projektora? Nie może. To musi być z sobą połączone. To ja, świadomy obserwator, tworzę swoje podwórko. Mnie poza tym, gdzie mnie nie ma, w ogóle nie obchodzi, to nie jest moje doświadczenie. W żaden sposób nie jest. Choćby przychodziły do mnie miliardy informacji, że tam gdzieś za rogiem cośkolwiek dzieje się. Ja w tym nie uczestniczę, to jest dla mnie pusta informacja, z której absolutnie nic nie wynika, bo jestem tu i teraz. Doświadczam tego, w czym biorę udział i nic ponad to. Będę wiecznie bombardowany, zakładam, różnymi informacjami, jak każdy z nas. Ale one są puste, bez znaczenia i znów wrócę do niczego. Nie ma faktów, jest tylko interpretacja. Tak twierdził Fryderyk Nietzsche i ja się bardzo z tym zgadzam, bo tak widzę rolę świadomego obserwatora. Ja jestem tym, gdzie doświadczam. Co to ma do partnerstwa? To się ma do partnerstwa tyle, że obraz mojej partnerki zawsze będzie wynikał ze mnie. To jaka ona naprawdę jest, wie tylko ona. Jeśli w ogóle wie, ale tylko ona może to wiedzieć. Cała reszta, siedmiu miliardów ludzi, będzie miała o niej, gdyby ją wszyscy mieli okazję poznać, będzie miała siedem miliardów różnych zdań. I każde będzie prawdziwe, bo jest tworzone w tej osobie, której umysł będzie tą prawdę udowadniał. Prawdą jest tylko to, co stwarzasz ty, a nie to, co tobie powiedział ktoś z zewnątrz. To możesz wziąć, bo się z tym zgadzasz, ale to ty filtrujesz już wszystkie te informacje. A więc jeżeli zakładam, Ja będę miał o partnerce, no najpierw to zacznę od lęku. Boję się, co ona może robić tam, gdzie mnie nie ma. To też stwarzam. Już, że jakieś zagrożenie ten mój mózg wykreuje. Skoro się boję, to powód się znajdzie. Tak samo, jeżeli będę ją o coś oskarżał, o coś podejrzewał lub jeszcze później, po prostu drążył, szukał dziury w całym, chodził, śledził, pytał. To się znajdzie, nie ma bata. I teraz powiedz mi, kochany widzu drogi, czy będąc świadomym obserwatorem, czyli tym, który kreuje własne doświadczenie, oskarżysz partnerkę o cokolwiek? Skoro wiesz, że wszystko, co się tobie przydarza, dzieje się za twoim pozwoleństwem. Albo tego chcesz, albo jeszcze tego potrzebujesz, albo masz tam jeszcze jakieś programy, ja już nie chcę tego nazywać. Ale koniec z psychologii. Tam jest ktoś, kto zrobił mi kuku. Tam nikogo nie ma. Nie ma żadnego świata na zewnątrz. To ty go tworzysz. Jeżeli ja kogokolwiek spotykam, to mój umysł kontaktuje się z drugim umysłem. Natomiast, i tu jest partnerstwo, natomiast ten obraz, który wytwarzamy, zawsze będzie trochę inny jej, trochę inny mój, ale będzie pewnie bardzo podobny. Natomiast każdy jest naprawdę odpowiedzialny za swój. Doświadczenie jest intymnie indywidualne każdego z nas. My doświadczamy tego, co kreujemy, tego, na co pozwala nam nasz stan świadomości, plus to, na co my sami sobie pozwolimy. Omijając wszystkie lęki, programy, oczekiwania, tak się potoczy, jak ma być, lub tak, jak wierzysz, że jest. To naprawdę nikogo nie obchodzi. Co ty zrobisz? Jak wykreuje Witek swoją partnerkę? No mogę to w dwójnasób zrobić, bo albo wykreuję ją poprzez to, że wierzę, że to jest kobieta świadoma i ona się raczej tylko ze świadomymi ludźmi zadaje. Oczywiście ten problem zdrady się przewija stale, bo my się trudno nam tego pozbyć, że to też jest bez znaczenia, bo znów jest to na zewnątrz, tak? Nikt nie może mnie zdradzić, zranić. Nic, jeśli ja na to nie pozwolę. A więcej to ja sam kreuję te wszystkie zdrady, rany i tak dalej. Naprawdę tak jest. Owszem, to moje zdanie.
Więc ja zakładam dwie wersje. Albo będzie to partnerka, której dam wolną rękę, bo wiem, że wszystkich ludzi, których doświadcza, z którymi wchodzi w bliższe relacje, to są ludzie wysoce świadomi, co za tym idzie, też jej potrzebni do dalszych doświadczeń, do dalszej egzystencji. Tu nie ma już przypadków. Więc cokolwiek zrobi, to ma to swój głęboki sens. A mnie będzie interesowało tylko to, czy przez ten fakt nie zaburzy to naszej relacji, czy ona chce naszą relację kontynuować. I tylko to jest nasz, dla mnie ważne w partnerstwie. Nasza intymna relacja. Że to, co robimy z sobą, jest nasze. I tylko nasze. Jest zawsze prawdziwe. Bo jesteśmy w tym, a nie gdzieś tam w gdybaniach, w roztrząsaniach wczoraj. A gdzieś ty był wczoraj, jak tu cię nie było. Jezu, ja ci mogę na to pytanie odpowiedzieć, ale uwierzysz, nie uwierzysz. Więc po co pytanie w ogóle jest? Jak to jest tak samo nieistotne, jak przepowiadanie przyszłości, tak? Każdy z nas tu i teraz ma nieograniczony wybór. Co dalej? Więc po co przewidywać? Ograniczamy siebie w tym momencie. Możemy, pewnie, że możemy. Ale ja mogę iść w ciemno. Z tym zaufaniem, że wszystko, co spotykam, jest mojego autorstwa, jest gdzieś w podświadomości, jeszcze nie do końca uświadomione to, co spotykam, ale wiem, że mi służy, bo ufam sobie, więc wszystko się układa. I znów wrócę do tego partnerstwa, że najpewniej my z sobą możemy być na jakiś czas i czy to na miesiąc, czy na wiele, wiele, nawet dziesięcioleci, to na pewno nie na całą wieczność, bo cokolwiek uznam za stałe, jest iluzoryczne, już u podstaw. Tu nic nie jest stałe. Nic, to jest właśnie iluzja. My dążymy do stałości, nawet do stałych związków, po grób. A to nie istnieje, bo nie istnieje w ogóle śmierć. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Nic stałe nie jest. Ja nie rozumiem tej chęci do stałości, kiedy tak piękne właśnie zmiany zachodzą w nas. Aczkolwiek bardzo dużo ludzi już to rozumie. Tu też nie chcę gadać, że jest tragicznie, bo nie jest. Bardzo dużo ludzi już to rozumie. I bardzo jest trudno teraz z wiedzą i doświadczeniem, które każdy z nas ma, wyniesionym z tego Matrixa, stworzyć faktycznie coś, co będzie oparte na nieoczekiwaniu, na totalnej prywatności naszej. To, co my robimy, jest nasze i tylko to jest ważne dla nas, bo to jesteśmy my, wtedy, kiedy jesteśmy. Cała reszta, mam zaufanie, że przecież ty nie jesteś złym człowiekiem, skoro jesteś ze mną.
To, przepraszam teraz za brzydki język, nie puszczasz się już z byle kim, bo przecież nie jesteś taka durna. Nie, nie, nie wiem, nie, nie podtruwasz babci, nie katujesz swoich dzieci. Kurwa, tacy ludzie mi się już nie zdarzają, więc jeżeli ja to wiem, to dlaczego miałbym jeszcze coś wymagać od partnerki? Przecież ona na ten moment jest idealna dla mnie. Jeden będzie miał jedną, jeden będzie miał pięć. To jest i tak bez znaczenia. Każdego wybór. Tak czy siak w obu tych przypadkach. Każdych partnerów obchodzi tylko ich relacja. Tak to widzę. Ja przecież też nie wiem, do czego to zmierza. Skąd ja mam wiedzieć? Taki teraz jestem kozak, może, bo jestem singlem. Ale zakładam taką możliwość, że kiedyś ktoś się Witka zaczaruje. A czemu nie? Sam się zaczaruje. A czemu nie? Wszystko wolno. Ale ja ją tylko zakładam. To nie znaczy, że to jest jakiś mus, do którego dążę. Będzie jak będzie. Dlatego tak strasznie wysoko ja poprzeczkę mam odnośnie takich relacji, gdyż no ta partnerka naprawdę na początek musi to przeskoczyć, być wolna i na tą wolność pozwolić tej drugiej osobie, co nie znaczy, że Witek będzie latał tu i tam, to nic nie znaczy. To, że ty masz wolny wybór, to nie znaczy, że ty mordujesz ludzi. To znaczy tylko, że możesz to robić. To nie znaczy, że to zrobisz. Natomiast jeżeli ktoś ci to zabierze, to jeśli ty tego nie robisz, to niby nic nie znaczy. Znaczy, bo zabrał ci wolność. Dałeś sobie to zabrać. To jest właśnie to ustępstwo, na które ja już nigdy nie pójdę. Jeżeli ktoś chciałby wchodzić w układ partnerski, myślę, że to tyczyć się może też wielu z was. W zamian za to, że jesteś mój, jesteś moja i do mnie należysz i musisz mi tu coś obiecać, to to jest rażące naruszenie mojej wolności i graniczy z absurdalnym brakiem zaufania. Ja w to nie wchodzę. Myślę, że wielu, wielu z nas, którzy tą wolność już sobie wzięli, bo nikt nam jej nie dał, nie da sobie teraz dobrowolnie jej komuś oddać w imię jakichś wyższych celów, jakichś wartości. Tam nic nie ma na zewnątrz. Celów i wartości też nie. To wszystko, co my robimy, robimy w nas. Cały obraz powstaje w nas. W naszych umysłach doświadczamy siebie. I tylko to jest ważne dla nas. To, co my postanowimy, to, co my przeżywamy. Tak to widzę. Słuchajcie, boicie się powoli pogubić. W relacjach partnerskich świadomych to jest trudne. Sam to przerabiam. To jest trudne.
Bo to jest diametralnie różne od tego, co było wcześniej. Wierność, zazdrość, ślub, rodzina. A to wszystko już zużyte ideały są. Tu albo w ciemno ufamy, albo jak stawiamy jakieś tam wymagania, to już nie ma zaufania. Ale odpowiedzialność każdy z nas powinien wziąć już na siebie. Moja partnerka będzie taka, na jaką mnie stać. Jej prawdziwość ja potwierdzam, nie ktoś z boku. Nawet nie ona sama, bo jej prawdziwość dla mnie jest we mnie, zawsze we mnie. Dla mnie ta nasza relacja to jest to, jak ja ją odbieram. I tylko taka ona dla mnie zawsze będzie prawdziwa, jak ja ją odbieram. Taki ja będę dla niej prawdziwy, jak ona mnie odbiera. Jak mu powie, że jestem skurwysyn, gównowart, to ma rację. Oczywiście, że ma, bo jej mózg natychmiast to udowodni. Co nic nie ma się do zewnętrznych faktów oczywiście, bo te nie istnieją. My żyjemy, każdy z nas, w swojej własnej interpretacji. Amen. I czy to wyklucza partnerstwo? Absolutnie nie. Stwarza po prostu furtkę do wolności. Wolno nam zakładać sobie jakieś partnerskie układy, bo już celowo pomijam to, nie chcę nazywać to związkami, bo to już nie jest związek, nie jesteśmy związani niczym, czym. Możemy mieszkać razem, możemy nie mieszkać, cokolwiek wymyślimy, możemy robić, ale fakt pewnie już nie chcemy ślubów, dzieci, bo to już jest przez świat były. Rozmnażać wieczny byt jest to chore. To tutaj w Matrixie się produkowało te cyborgi, którymi my też byliśmy kiedyś. Ale jak się wy... dostaliśmy już, to po co reprodukcja? Zamienia się w wieczne istnienie, tego nie trzeba powielać. To daje tą wolność. Ale naprawdę, kochani, to trzeba, chyba tak sądzę, bo cały czas mówię, to jest moje zdanie, oczywiście, tylko moje. Ja to tak widzę, że każdy z nas naprawdę, jeżeli wchodzi w układ partnerski, to w ciemno i sam musi ponieść każdy jeden świadomy byt odpowiedzialność za wszystko, co tworzy, więc za partnera też. To nie on ciebie bije, tylko ty na to pozwalasz. Jest dokładnie odwrotnie. Kochani, my wychodzimy już ze świata fizyki newtonowskiej. To nie działa. A świat fizyki kwantowej, w którą wchodzimy, w który wchodzimy, jest dokładnie odwrotnością tego, co nas nauczono.
Więc najpierw skutek, a potem przyczyna. To ważne. To ważne, bo jeżeli ja już najpierw a priori założę, że moja partnerka jest idealna, to już jest. To potem całe doświadczenie będzie mi tylko udowadniać, czyli jakby ta przyczyna, bo skutek już jest. Podjąłem decyzję. To całe doświadczenie moje z nią będzie mi udowadniać, że mam rację. Jakaś prawda w sensie obiektywnym mnie nie obchodzi, bo ona nie istnieje. Ja mam tylko swoją prawdę, tą, którą ja tworzę, tak jak ona ma i tak jak ma każdy. Chociaż mało kto o tym wie, ale każdy swoją prawdę ma w sobie i sam jest odpowiedzialny w stu procentach za całe swoje doświadczenie. Każdy je tworzy. To taka errata do wczorajszego live'a. Dziękuję i do następnego razu. To mnie zobaczycie zaraz na YouTube, to jest to samo. Pa, pa.